Siema, siema, tu PCD Skład i zapraszamy Was na kolejny odcinek Prawdziwego Życia.
To co, Danielu, idziemy na mszę?
No dobrze, tylko się pośpieszmy, bo za 5 minut się rozpocznie.
Spokojnie, to kościoła to my mamy rzut beretem. No, proboszcz z tym kazaniem się popisał.
Czy ja wiem? Dobra, ja muszę lecieć do roboty, bo za pół godziny rozpoczynam zmianę.
Ja jadę do Darłowca do kolegi, bo bimbru chce mi dać.
Tylko nie pij za dużo, bo źle się to dla ciebie skończy.
Spokojna głowa. Ty jedziesz Leonem, ja Poltkiem. Potem jeszcze jak skończysz robotę, to jedziemy do Sławna, po kosiarkę, bo ta, co teraz mamy, to taki gruchot, że hej!
Szerokiej drogi. Dzień dobry. Czy mógłbym panią zaprosić na kawkę, czy innego malboraska?
Proszę pana, ja mam chłopaka.
W takim razie nie było tematu, ale sprawę spierdzieliłem. Witam szefa.
No Danielu, dzisiaj będziesz miał trochę mniej paczek do przewiezienia, więc jak skończysz przed czasem, to możesz się urwać.
Dzięki bardzo, szefie. Ja idę rozwozić. Widzimy się po pracy. Ono wreszcie podjechał.
Dobra, jedziemy teraz po tą kosiarę.
Dzień dobry, my przyjechaliśmy po jakąś fajną kosiareczkę.
Najlepiej też, żeby jakaś zbyt droga nie była tak do półtorej kafla.
Mam tutaj kilka takich ciekawych egzemplarzy. Zapraszam do środeczka. Mam nadzieję, że będzie się dobrze sprawowała. Do widzenia.
No, do widzenia. Daniel, ty zapakuj do Leona, bo u mnie się nie zmieści. Jarek za dużo bimbru załadował.
To jest ten twój miesięczny zapas?
No, a co?
Nie, nic, nic.
Ty jedź do Jarosława. Ja tylko wstąpię na Rolmasza, bo już paliwa mało.
Jestem na światłach i jakiś dres zaproponował wyścig do Malechowa o stówkę. To czemu by nie skorzystać? Dobra, jak na razie prowadzę i myślę, że wygram.
Wygrywa ze mną ta menda jedna. W końcu prowadzę, stówa moja.
O nie!
Wpadnijcie na społeczność i zagłosujcie w ważnej ankiecie.